Kochane i kochani, moi drodzy, przed nami święta Bożego Narodzenia, najpiękniejszy czas w roku. Życzę Wam wszelkiej pomyślności, życzę szczęścia, odwagi, zaangażowania i miłości. Spędźcie ten czas tak, jak lubicie i z tymi, których lubicie. I niechaj gasną wszelkie spory.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu słubickiego, mam ten niezmierny zaszczyt w imieniu swoim, swojej rodziny, radnych powiatu słubickiego złożyć Państwu w ten wielki, przyjemny czas świąt Bożego Narodzenia życzenia. Życzę Państwu dużo zdrowia, radości i spokoju. Mam nadzieję, że będziecie mogli Państwo zasiąść przy stole wigilijnym razem z najbliższą rodziną i przyjaciółmi. Mam też nadzieję, że znajdziecie czas na długi spacer rodzinny, na ciekawą książkę. A co w nowym roku? W nowym roku życzę Państwu, żeby się Państwu wszystko ziściło, co, o czym marzycie. Żeby ten nowy rok był lepszy od poprzedniego i mam nadzieję, że spędzicie go Państwo w uśmiechem i radości. Jeszcze raz dużo zdrowia i radości. Ja już miałem okazję złożyć życzenia wielu z Państwa dzisiaj, wczoraj, ale mam też taką okazję, że będę na pasterce. Jeżeli komuś nie złożyłem życzeń, to spotkamy się na pasterce i będę miał okazję się przytulić. Wszystkiego dobrego.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Niech ten magiczny czas wypełni Państwa domy radością, miłością oraz ciepłem rodzinnych spotkań. A w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku życzę Państwu dużo zdrowia, szczęścia, radości. Niech ten rok będzie rokiem wielu wyzwań, wielu sukcesów oraz spełnieniem Państwa najskrytszych marzeń. W imieniu radnych Rady Miejskiej życzę Państwu wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Drodzy pracownicy, pacjenci i współpracownicy naszego szpitala w Torzymiu. Niech ten szczególny czas świąt Bożego Narodzenia będzie okazją do spędzenia miłych chwil w gronie najbliższych i przyjaciół, a nowy rok by stał się czasem spełnionych marzeń, nadziei i planów. Dużo zdrowia dla wszystkich Państwa, wszystkiego najlepszego i do siego roku.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że dzięki telewizji H T S złożę Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, ciepłych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia, dobrego nowego roku. W tym roku hasło Światełka Betlejemskiego to kochaj czynem. Życzę Państwu, abyście mieli wokół siebie ludzi, którzy Was kochają, którzy Wam tą miłość też okazują. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w nowym roku.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu swoim oraz pracowników Zakładu Usług Wodno-Ściekowych życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, bez którego spełnienie wszelkich marzeń, planów, zamierzeń nie jest w ogóle możliwe.
Niech ten czas świąt będzie czasem spokoju, radości spędzonym z rodziną przy wigilijnym stole. Niech ten czas będzie czasem zrozumienia e, innego człowieka. Z kolei mamy też nadchodzący nowy rok, który przynosi wiele niewiadomych. Dlatego niech każdy nowy dzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie dniem pięknym, spełnionym we wszystkie zamierzenia, plany oraz, oraz pełen sukcesów osobistych i zawodowych.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Słubic, powoli się kończy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rok bardzo trudny w pracy zawodowej, rok bardzo trudny w pracy społecznej, ale rok bardzo również bogaty, bogaty w wydarzenia sportowe, które się toczyły na słubickim stadionie. W związku z tym, że święta Bożego Narodzenia tuż, tuż, proszę przyjąć najlepsze życzenia spokojnych świąt, radosnych świąt i oczywiście te ostatnie chwile nowego roku, starego roku niech będą dla Państwa bardzo szczęśliwe i bardzo radosne. A rok dwa tysiące dwudziesty piąty niech będzie bogactwem dla wszystkich Państwa, zarówno tym rodzinnym, zarówno tym ciepłym, jak i oczywiście radosnym. I niech nasza wspólnota słubicka wspólnie razem realizuje to, co jest dobre dla nas i to, co jest wspólne dla nas.
Drodzy mieszkańcy, w imieniu zarządu oraz pracowników Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. By wigilijna noc przyniosła zdrowie, radość i spokój, a nowy rok obfitował w szczęście i pomyślność. Radosnych świąt!
Chciałbym złożyć serdeczne życzenia, dużo zdrowia, pomyślności, szczęśliwego nowego roku e, wszystkim sportowcom i nie tylko. Trzymajcie się.
Szanowni mieszkańcy, w imieniu wszystkich seniorów i pracowników Dziennego Domu Senior Plus w Słubicach chcielibyśmy Wam życzyć przede wszystkim zdrowia, bo my wiemy najlepiej, że jak jest zdrowie, to jest tak naprawdę wszystko. Życzymy Wam tego, żebyście te święta spędzili w miłej, rodzinnej atmosferze i żeby ten nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty piąty niósł ze sobą dużo wyzwań, dużo satysfakcji i żebyście przeżyli go tak, jak sobie wymarzycie.
Witam serdecznie wszystkich sympatyków Polonii. Chciałbym, chciałbym, korzystając z okazji dzisiejszej kolacji wigilijnej, wszystkim sympatykom, wszystkim sympatykom sportu, piłki nożnej oraz mieszkańcom Słubic życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz, oraz szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Moi drodzy, z tego miejsca chciałabym życzyć wszystkim Państwu zdrowych i spokojnych świąt w gronie rodzinnym, żebyśmy w tym, w tym czasie świątecznym, w tym dniu, żebyśmy się zatrzymali w tym biegu, w tym, w tym takim szale codziennym, żebyśmy to spędzili taki, taki, w takiej nostalgii świątecznej, w miłości, bo tak naprawdę dzisiaj każdy biegnie, a ten czas świąteczny pokazuje, że, że warto usiąść, warto podzielić się opłatkiem, zaśpiewać wspólną kolędę. Także chciałabym Wam złożyć serdeczne życzenia, takie też muzyczne, tak, bo my jesteśmy też szkołą artystyczną, muzyczną, także wspólnie żebyśmy śpiewali, żebyśmy myśleli o, o, tych, o tym kolędowaniu, o tym wspólnym dzieleniu się przy, przy stole. Tak więc wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, mojej kadrze dużo energii i, i, takiego, i takiego wigoru na przyszły nowy rok. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Ja to bym chciał złożyć wszystkim Słubiczanom, kibicom Polonii Słubice, tym osobom przede wszystkim, które nam pomagają, działaczom z wszystkim, czy radnym miasta, wesołych i spokojnych świąt, bo to w sumie i spędzenia to w takim gronie rodzinnym, bo to jest w sumie najważniejsze. I bym to tak zostawił, no, bo, bo, bo to jest fajny czas i można trochę odetchnąć od tej pracy codziennej i to jest najważniejsze, spędzić czas z rodziną.
Cześć wszystkim mieszkańcom Słubic. E, s- e, życzę wesołych świąt, e, ciepła rodzinnego, e, bliskich relacji e, ze znajomymi e, i przede wszystkim zdrowia, bo myślę, jak, e, myślę, że jak będzie zdrowie, to, to resztę sobie e, każdy wywalczy i, e, i zorganizuje sam.
Szanowni Państwo, ja z całego serca życzę Wam wszystkim właśnie tego spokoju, abyśmy w te święta zwolnili, spojrzeli sobie w oczy, mm, szanowali się. Uważam, że dzisiaj żyjemy w takich trochę szybkich, trudnych czasach, w takim pędzie i, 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 i chyba życzę Państwu właśnie tego zwolnienia, yy, poszanowania tego, że co jest w życiu najważniejsze, nasze życie, że, że uśmiechamy się, że mamy dzieci, że mamy rodzinę i doceńmy to i życzę sobie, sobie tego, Państwu, żebyśmy w taki piękny sposób te święta spędzili. Wszystkiego najlepszego.